Cześć kochani, witamy Was trzeciego dnia Vlogmas. Który dzisiaj? Trzeci?
Trzeciego grudnia.
trzeciego grudnia, tak. Odzywam się dopiero teraz, jak Kuba wrócił, ponieważ miałam dzisiaj zabiegany dzień z rana, ale o tym później, tak? A teraz co, Kuba, będziemy robić? Ej, nie uciekaj mi!
Otwierać kalendarz.
A może najpierw powiesz mi, jak było w przedszkolu? Czy piekliście pierniki?
Tak, a zapomniałem wziąć.
Tak, a mogliście brać?
Sali. Tak.
Mm, to jutro weźmiesz.
Mhm.
I co, ozdabiałeś? Jakiś... Jak?
Tak. Y, jedna z wszystkimi posypkami, a, a, a ostatnie ja z jedną, a te dwa y, ozdabiałem inaczej.
Jak?
No, y, no, y, y, posyp, y,
<laughs> Usiądź. No.
lukiej, posypka lukiej. A ten drugi lukiej, posypka lukiej.
A w jakim kolorze był lukier? A w jakim kolorze lukier?
I różne były kolory. Na przykład czerwony ja używałem.
Mhm.
Mogliśmy się dzielić od stolików.
A tak, no to fajnie, co?
Mhm.
Podobało Ci się dzisiaj?
Tak.
No to się cieszę. No to co teraz będziemy robić w takim razie?
Otwierać.
<laughs> Otwierać. Przełączam. Zaraz. Zaczekaj na nas!
<laughs> Samo chciałam się zamknąć, a nie otworzyliśmy okno.
Dobra. O, b, bam.
<laughs> Przygniotło mi palca.
Dobra, szukamy trójki.
Ja chyba wiem, gdzie ona jest. O tutaj.
No gdzie? O tutaj.
Bo jak, bo jak ja szukałem drugiego, to musiałem na wszystko popatrzeć.
No to otwieraj. Proszę bardzo. Proszę, otwieramy. No i jak idzie? Co tu mamy? Kolejnego ludzika?
Mhm.
Superaśnie. No.
To mi chyba wygląda na klona.
Klona? Czemu klona?
Bo klon to jest ten.
A co ty masz na ręce? Zaraz mi pokażesz.
Gdzie?
Masz jakąś pieczątkę.
Z gimnastyki.
A z gimnastyki, dobra. Widzicie? Jaka pieczątka?
Eee.
Może mama pomoże?
No, tak jak w tych czekoladach.
No, mamie zobacz, jak łatwo poszło.
Bo ty masz długie pazury.
Pazury mam. Dobra, pokaż. No daj na rączkę.
Klon to jest chyba jakiś.
No, taki odludek. Nie wiadomo jaki.
Chyba klon.
Jest on tutaj gdzieś? Nie, nie ma.
Nie ma takiego dziwnego klonka.
No dobra, to musimy zamknąć, żeby nam się nie psuło.
Musimy zamknąć.
I kolejne. Teraz który?
To.
Czekoladkowy?
Tak.
To ten zostawiamy.
A babci będzie ostatni, bo wtedy będziemy wiedzieć, że będzie musiał być pierwszy.
<laughs> No.
Jest.
To jakaś tutaj widzę teoria jest otwierania.
Trzy. Trzy, trzy.
Trzy, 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 trzy.
Tu.
O, jest.
Tylko nie wiem, gdzie, gdzie ty, aha. Tutaj.
A dzisiaj u nas dziadkowie są, prawda?
Mhm.
I co babcia robi smacznego?
A już otworzyłem.
Otworzyłeś?
Zamknęło się.
Mhm.
To nic. Zamknij.
No ale to chyba nie w tym miejscu jest ta czekoladka, tylko gdzieś tu. O tu. No, to czemu tam na górze, na środku uderzasz?
Już wypadła.
Aha. No to zajadaj w międzyczasie, co robimy?
E, otwieramy.
Otwieramy. Szukamy trójki. Oczywiście Kuba wcześniej znalazł, prawda?
Mhm.
Nie mogłeś się powstrzymać. No. No, pokaż, co ty tam się tak kryjesz? Ale masz śmieszną bluzkę. Co to jest?
Bałwan.
Bałwan! Jesteś bałwankiem?
Mhm.
Mhm. Oj, Kubek, Kubek, no przedrzyj ten papierek, no.
Muszę nie przerwę tylko papieru. Tylko tak
Pięć minut później.
<laughs> Jakie pięć minut może?
No pokaż, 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 pokaż wszystkim.
Nie.
No, tutaj mama trzyma, a ty zaglądaj. Co tam jest?
Pajac!
Pajac? Co pokaż?
<laughs>
Pajacyk z, z wełnianą czapą. <laughs> No. Podoba ci się?
Tak.
No dobra, to jeszcze tutaj mam niespodziankę, bo mama zrobiła zakupy z dziadkami na Black Friday. Zrobiła zakupy w Zarze i kupiła tobie i Alicji coś.
Co?
No, chcesz zobaczyć? To zajrzyj tutaj do torby. Tu mamy torbę. Co to jest?
Uwianka.
Ubranka, no w Zarze się ubranka kupuje. No to chodź pokaż tutaj na, na swoim łóżku rozłóż.
A tamte tam zostaną.
A tamte to są dla Alicji, to ona sobie sama obejrzy. <laughs> Hi, hi, hi. No, to jest
Bo nawet nie chcę patrzeć na Ali.
ty.
<laughs>
Tu jest taki sweterek granatowy.
Ej!
Z,
Zakiłaś mi nosala.
z zapięciem takim na guziczek.
A ty mi zakiłaś nosala.
Będzie pasował chyba na ciebie. Pokaż to się. I tutaj drugi taki. O, przyłóż. Zobaczymy, czy będzie dobry. No i taki fajny, szary sweter z taką imitacją koszuli na dole. Tak? Fajne?
Tak.
No dobra. Będzie ci ciepło zimą? O, bałwan, wstawaj i bierz tego swojego, tego ludka i idź, pokaż babci, co znalazłeś.
Lód. Lód.
I chyba trzeba podziękować, co? Bo babcia dla ciebie przygotowała ten kalendarz, jak myślisz?
Eee. No. Zadaj się.
Dobrze, dobrze, porządki trzeba robić. No, idzie ten ludek. Tudut. To biegniemy do babci. Pa, pa!
Pa, pa.
Dobrze, Kuba poleciał, to już tam z dziadkami jest, a ja może w tym czasie Wam pokażę, co jeszcze oprócz tych dwóch sweterków kupiłam z moimi rodzicami na Black Friday. W Zarze była promocja minus pięćdziesiąt procent, więc myślę, że się opłacało. I tak, jako pierwsza to taka rzecz, <laughs> zobaczcie, taka kamizeleczka, taka e, kożuszek z wisienkami, takimi sympatycznymi, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. E, I to kosztowało osiemdziesiąt złotych pierwotna cena, za połowę e, można było ją dostać. Wyjmę pozostałe rzeczy. E, Następna rzecz to takie spodenki w kratkę. One są bordowe. Tutaj nie wiem, czy to do końca widać ten kolor. One są takie fajne. Tutaj z powiązaniem z przodu. Kolejna to jest spódniczka, ale spódniczka jest na takich szeleczkach. Zobaczcie, jak to słodko wygląda. I też tutaj zobaczcie, to, nie wiem, czy to widać, ono ma bordowe wstawki, te takie fale na tej spódniczce.
Kolejna rzecz to mm, taki sweter, też cieplutki, w takim musztardowym kolorze z dwoma kieszonkami. Myślę, że też będzie fajny. To mi się bardzo podobało, taki sweterek w kratkę, mm, różowy. Myślę, że dla dziewczynki to w sam raz. Oczywiście nie mogłam się oprzeć temu. <laughs> To jest taki sweter, bluza, więc w takim francuskim stylu. O, francuskim stylu z taką dziewczynką. Myślę, że do tej sukienki też będzie fajnie wyglądał. No i powiem Wam, jak to cenowo. On, ten, ta, to było jako sweter uznane. Sweter osiemdziesiąt złotych pierwotnie, to też osiemdziesiąt złotych, to też osiemdziesiąt złotych. No i spódniczka i spodnie, zaraz Wam powiem. Spódniczka była za pięćdziesiąt sześć złotych. Natomiast spodnie, yy, spodenki czterdzieści sześć złotych. No i to wszystko podzielcie sobie na pół. To było tak na Cyber Monday, ale tak naprawdę jeżeli coś Wam się z tego wszystkiego spodobało, no to śmiało możecie to dorwać również teraz aktualnie w sklepach w Zarze. Polecam. Naprawdę fajne te ubrania. Myślę, że tutaj fajne komplety z tego będę mogła stworzyć. O, zobaczcie, jak się prezentuje fajnie tutaj ten, te spodnie i ta kamizelka. Tak jak mówiłam, do tej spódniczki można śmiało ten sweterek i na wierzch tutaj, żeby szeleczki wystawały. I też będzie fajnie wyglądało, tym bardziej, że tutaj są te kokardki, nie wiem, czy widzicie, kokardki są takie bordowe, no i tak jak mówiłam, tutaj bordowa nitka jest w spódniczce, więc tak to wygląda. Teraz zmykam, bo tak jak mówiłam, dziadkowie są u nas, więc idziemy z nimi trochę pobyć. Może uda nam się jeszcze coś nagrać, a jak nie, no to na tyle by było dzisiaj. Tak szybki filmik. A jeszcze wspomnę Wam, bo mówiłam, że drugiego, drugiego, trzeciego idziemy na wizytę kontrolną do lekarza z Alicją. Alicja oczywiście, tak jak myślałyśmy, ma kontynuację zajęć yy, fizjoterapeutą. Jeżeli chodzi o logopedę, no to logopedka nie miała żadnych zastrzeżeń w przypadku Alicji, chociaż nie będziemy mieli problemów. Tak jak z Kubą ciągle musimy chodzić do logopedy, teraz yy, z tym jego yy, mówieniem yy, prawidłowym yy, nie jest za fajnie, ale walczymy, yy, ćwiczymy. Yy, Jeszcze chyba będzie trzeba podcinać wędzidełko kolejny raz, no ale to nie na dzisiejszy temat, yy, nie jest temat na dziś.
Porozmawiamy o tym w innym czasie. Myślę, że świąteczny okres <laughs> nie sprzyja takim problemom. Więc idziemy. Babcia smaży właśnie nam racuchy. Uwielbiamy racuchy od babci. Babcia to wie, <laughs> więc czasem do nas przychodzi i nam właśnie smaży takie smakołyki, więc idziemy zajadać. Może na pewno Wam pokażę, jak wyglądają <laughs> i jak Kuba szamie. <laughs> Pozdrawiam Was, buziaki kochani.
W drodze mija przełyk i wyprawia drżenie jego część kwasową, zwaną górną.
Ale dlaczego ona chce jeść?
Zobaczcie, jakie smakołyki.
Co? No bo tak szybko je.
Ala się bawi, dziadek czyta Kubie książkę, a my tutaj smażymy z babcią, a właściwie babcia smaży, a ja tutaj Wam pokazuję, jak to wygląda.
Można go wyciszyć albo otwierając i otwierając drzwi na odbija.
Więc tu się niech smaży, a teraz te, co już się usmażyły, będą miały śnieg.
Żołądek zadziała zasłonięcie, zasłonięcie ust tylko. Samemu jedzeniu zapobiega natomiast jadanie posiłków w spokoju, bez zbędnych rozmów i dokładne przeżuwanie każdego kęsa.
Oprószone śniegiem zostaną. O, yummy, mniami, mniami.
Czyli podczas jedzenia nie należy się śpieszyć, tak?
<laughs> A tam się nam smaży.
I nie, podczas jedzenia nie należy rozmawiać, tylko przeżuwać, potem wtedy dostanie się do jedzenia.
O, już się zarumieniło z jednej strony, więc można przerzucać na drugą.
Jeśli dobrze zajrzy, dobre maniery, jak widać, nie są jedynie głupi wymysłem dorosłych. Jak domysłują dzieci głowie i przykład o egoistyczny na to.
O, tam się chyba bardzo nam zarumieniły, bo trochę czekały. A.
Lubi na przykład Niemiec, nie wiem, Coca-Colę.
Mm.
Ale muszę...
Krtań i my wtedy robimy co?
B.
B. Kiedy
<laughs> Kuba zrobił bek?
A kiedy połykamy powietrze? Jak co robimy?
Tak!
Jemy zbyt szybko, tak? Lub rozmawiamy przy jedzeniu, tak?
Ojejku, co ty taka złoślica jesteś?
A co Iwona tak szybko je? Dlatego ma cztery ręce, bo tak szybko wszystko chce zjeść. I dlatego to powoduje, że no jak cztery ręki, taki
Jak cztery jęki?
Ty ciekawska tam, chciałabyś z nimi poczytać, tak?
głodny był.
To już czytaliśmy.
Mm.
To jest kolejne pytanie.
No to już.
<laughs>
Kizia misia.
Chodź tutaj, drugą rączką też zrobimy kizia mizia.
Kizia misia.
Kizia mizia, kizia mizia. Kizia mizia, braciszku. Tak.
Kuba, będziesz próbował ze mną? Nie chcesz? Od babci? Mm. Pychota. Ja zawsze uwielbiałam te racuszki. Moja mama zawsze mi je robiła. Co najmniej raz w tygodniu były u nas w domu. No i teraz jak babcia przyjeżdża, no to... Mniam. Ty też zjesz, prawda? Później. <laughs>